W trakcie II wojny światowej na polanie pod Starym Grodkowem funkcjonowało lotnisko. W trakcie wojny startowały z niego niemieckie samoloty wojskowe. Po zakończeniu działań wojennych według profesora Krzysztofa Szwagrzyka z wrocławskiego IPN-u w jednym z lotniskowych baraków na skraju lasu zamordowanych zostało kilkudziesięciu mężczyzn. Byli to żołnierze antykomunistycznego podziemia i członkowie partyzanckiego oddziału Narodowych Sił Zbrojnych pod komendą Henryka Flamego, pseudonim Bartek. Las pod Starym Grodkowem nie zdradza śladów tragedii, jaka miała dokonać się tutaj w końcówce lata 1946 roku. Nie ma też dowodów na to, że to właśnie na lotnisku zgładzonych miało zostać kilkudziesięciu żołnierzy, części niemal 400-osobowego oddziału Bartka. Naukowcy, którzy przyjechali na miejsce, opierają się na zeznaniach nieżyjącego już funkcjonariusza Urzędu Bezpieczeństwa.
Mówił, że był na terenie lotniska. Na tym lotnisku były pasy startowe, były także 3 hangary. Wszystkie te opisy pasują do właśnie tego lotniska na terenie Opolszczyzny, do żadnego innego. One pasują w sposób szczególny. Mówił o barakach, które znajdowały się wówczas na skraju lasu. To jest wtedy skraj lasu. Były tutaj rzędy baraków.
Żołnierze ci od początku wojny stawiali opór w walce konspiracyjnej i formowali oddziały partyzanckie.
Stan Bartek to jest Henryk Flame, dowódca tego oddziału, jego pseudonim właśnie Bartek i od tego pseudonimu określa się ten oddział. Byli to żołnierze NSZ, czyli Narodowych Sił Zbrojnych, ugrupowania prawicowego.
Żołnierze Bartka, tak jak inni należący do Narodowych Sił Zbrojnych, starali się działać jak regularne wojsko. Mieli dystynkcję i walczyli w mundurach, cieszyli się dużym poparciem ludności na obszarze swojego działania. Między innymi dlatego, że nie rekwirowali żywności i potrzebnych towarów, a zostawiali pokwitowania i starali się działać jak legalne wojsko.
Było to podziemie antykomunistyczne, no, działali przeciwko zawiązującej się wówczas władzy narzuconej przez Związek Radziecki. Atakowali posterunki milicji, atakowali urzędy, które się wówczas tworzyły pod egidą komunistów.
Najsłynniejsza akcja Bartka to ta z 3 maja 1946 roku. Tego właśnie dnia ponad 100 kompletnie uzbrojonych i umundurowanych partyzantów pod dowództwem Henryka Flamego opanowało miejscowość i urządziło w niej defiladę. To był dla władzy ludowej sygnał alarmowy. Komuniści szybko opracowali plan likwidacji oddziału. Część żołnierzy została zgładzona we wsi Barut, niedaleko Strzelec Opolskich.
Tam mieliśmy co najmniej 25 ludzi, co najmniej 25.
Skąd takie zastrzeżenie, to jest co najmniej, a nie określam, jaka to jest dokładnie liczba. Stąd, że tam nie było ani jednego pełnego szkieletu. Myśmy znaleźli tylko ogromną liczbę kości ludzkich, które były bardzo zniszczone. Tam nie było praktycznie czaszek. Były czaszki tylko kilku osób, reszty czaszek nie ma. Ale licząc te charakterystyczne elementy naszego organizmu, typu prawy, lewy obojczyk, prawa, lewa stopa, wiemy, że tych ludzi było co najmniej 25.
Eksterminacja oddziału była możliwa dzięki pieczołowicie przygotowanej przez ubeków i NKWD-istów akcji. Jej dowódcą był kapitan UB Henryk Wędrowski, pseudonim Lawina, który podszył się pod kapitana Narodowych Sił Zbrojnych. Było to o tyle łatwe, ponieważ Flamme i jego oddział nie mieli od miesięcy kontaktu z dowództwem.
Lawina podszył się pod taki kontakt i zaproponował przerzucenie wojsk na ziemię zachodnie. Był to zaplanowana prowokacja, zaplanowany plan likwidacji tego ugrupowania. Centralnie zostało to na szczeblu ministerialnym zaplanowane, scenariusz rozpisany na konkretne wydarzenia. Postanowiono przeprowadzić to w ten sposób, że w grupach 40-osobowych z bronią, lekką bronią mieli być przewożeni samochodami w okolice Jeleniej Góry.
Ci ludzie zostali przywiezieni tutaj na teren starego lotniska w Grodkowie, umieszczeni w jednym z baraków, który to barak wcześniej został zaminowany. Wiemy o kilku minach. Myślę, że to były takie miny jak te, do których zapalniki znaleźliśmy w Barucie. Miny przeciwczołgowe, charakterystyczne, produkcji sowieckiej. Założono te ładunki pod barakiem. Tych ludzi przywieziono tutaj, poczęstowano ich kolacją, poczęstowano ich alkoholem zatrutymi środkami nasennymi przez lekarza Urzędu Bezpieczeństwa, a potem, podobnie jak w innych miejscach, nad ranem tych ludzi po prostu wysadzono w powietrze.
W lesie pod Starym Grodkowem zginąć miało kilkudziesięciu żołnierzy. Nie jest znana dokładna liczba, ale mowa o od 40 do 70 ofiarach komunistycznego reżimu. Ekipa badaczy z wrocławskiego IPN-u i Muzeum Archeologicznego kierowana przez profesora Krzysztofa Szwagrzyka prowadzi pracę w dwóch miejscach.
Chcielibyśmy odnaleźć tutaj rzecz, która z pewnością należała do członków tego oddziału, na przykład fragment ryngrafu, orzełek w koronie, rzecz, która ma cechy osobiste któregoś z tych partyzantów. Te rzeczy, o których pan powiedział wcześniej, odnalezione tutaj w ciągu ostatnich miesięcy, one są interesujące, ciekawe, wskazujące na to, że może być to to miejsce, ale nie przesądzające. Przesądzające są takie jak te, które znaleźliśmy w Barucie, a więc są to ryngrafy, są to na przykład ich Medaliki, charakterystyczne uzbrojenie, które oni posiadali. No i przede wszystkim to najważniejsze, a więc kilkadziesiąt fragmentów kości ludzkich, które są porozrywane. Co do tego nie mamy żadnych, żadnych wątpliwości. Tutaj jeszcze na takim etapie nie jesteśmy. Mam nadzieję, że tak się stanie w ciągu najbliższych paru, paru dni.
Póki co prowadzone prace wykopaliskowe przyniosły już pewne efekty.
Mamy rzeczy osobiste, które nie wiemy jeszcze, do kogo należały. To jest między innymi fragment maszynki do golenia produkcji brytyjskiej bądź amerykańskiej o nazwie Red Ring. Mamy tutaj rzeczy, które świadczą jednoznacznie o tym, że była tu bardzo wysoka temperatura i barak płonął. Element ceramiczny, a na tym mamy stopiony fragment o charakterze plastiku. Mamy tutaj drugi element ze składanej broni. To jest rzecz, którą się trzyma przy ramieniu. Mamy guziki, które są typu bieliźnianego. No i szereg, szereg rzeczy świadczących o tym, że był tutaj barak, okucie od drewna, od okna. Mamy tutaj zamek i tak dalej, i tak dalej. Jak Państwo widzą, bardzo ciekawe, interesujące znaleziska, ale żadne z nich nie jest takie, o którym moglibyśmy powiedzieć, że przesądza na pewno, że mamy tutaj ludzi z oddziału Bartka.
Sam Bartek, czyli Henryk Flame, nie zginął w wyniku tej akcji. Walczył do 1947 roku i ujawnił się po ogłoszeniu amnestii.
Niestety chyba w tym samym roku został zastrzelony. Zresztą dotyczyło to nie tylko jego, ale też innych żołnierzy, którzy ujawnili się po tej amnestii.
Dowódca oddziału został zastrzelony 1 grudnia 1947 roku w gospodzie w Zabrzegu pod Czechowicami. Jedna z wersji mówi, że do zabójstwa doszło w wyniku sprzeczki. Za spust pociągnął miejscowy milicjant Rudolf Dadak, który nigdy nie został osądzony za swoją zbrodnię, podobnie jak dowódca akcji Lawina Henryk Wędrowski. Ten ostatni szybko awansował i był nawet ambasadorem PRL w Kopenhadze. Prace, które prowadzi wrocławski IPN w lesie pod Starym Grodkowem, mają potrwać jeszcze do końca tego tygodnia.